Jestem spokojna, spokojny i zrelaksowana, zrelaksowany. Mój oddech jest równy i głęboki. Uspokajam swoje ciało. Akceptuję swoje uczucia i radzę sobie z nimi spokojnie. Jestem otoczony, otoczona spokojem i bezpieczeństwem. Mój umysł jest wolny od lęku. Skupiam się na spokoju wewnętrznym. Każdy kolejny oddech zbliża mnie do większego spokoju wewnętrznego. Moje ciało i umysł są w harmonii. Każdy oddech przynosi mi spokój i relaks. Jestem w stanie radzić sobie z każdym wyzwaniem. Wiem, że mam kontrolę nad swoimi reakcjami. Z każdą chwilą czuję się coraz bardziej spokojna, spokojny i pewna siebie, pewny siebie. Jestem bezpieczna, bezpieczny i chroniona, chroniony przez własne siły. Mój umysł jest w pełni odporny na stres. Czuję się silna, silny i spokojna, spokojny w każdej chwili. Mój oddech przynosi mi spokój i klarowność umysłu. Z każdym krokiem czuję się coraz bardziej spokojna, spokojny i zrelaksowany, zrelaksowana. Jestem otwarta na spokój i równowagę w moim życiu. Moja pewność siebie rośnie z każdym oddechem. Czuję siłę i spokój wewnątrz siebie. Z każdą chwilą jestem coraz bardziej odporna, odporny na lęki. Moje myśli są klarowne, a umysł spokojny.
Jestem otwarta, otwarty na pokonywanie swoich lęków. Każdy dzień przynosi mi większy spokój i równowagę. Moje ciało jest zrelaksowane, a umysł spokojny. Każda chwila jest okazją do odczuwania spokoju. Mój oddech uspokaja i odpręża mnie w każdej sytuacji. Jestem otoczony, otoczona pozytywnymi myślami i spokojem. Czuję się bezpiecznie we własnej skórze. Z każdym oddechem czuję coraz większy spokój. Moje myśli są pełne spokoju i równowagi. Jestem zdeterminowana, zdeterminowany, by pokonać każdy lęk. Jestem zdolna, zdolny do pokonywania każdego rodzaju lęku. Każdy dzień przynosi mi coraz większy spokój umysłu. Mój oddech jest kluczem do spokoju i równowagi. Jestem otoczony, otoczona wsparciem i empatią. Moja siła wewnętrzna rośnie, gdy radzę sobie z lękiem. Cieszę się każdym oddechem, który uspokaja mój umysł. Mój spokój wewnętrzny rośnie z każdą chwilą. Jestem otwarta, otwarty na doświadczenie głębokiego spokoju. Każdy krok, jaki podejmuję, przynosi mi poczucie bezpieczeństwa. Mój umysł jest wolny od obaw. Czuję spokój, coraz większy spokój.
Jestem spokojna, spokojny i zrelaksowana, zrelaksowany. Mój oddech jest równy i głęboki. Uspokajam swoje ciało. Akceptuję swoje uczucia i radzę sobie z nimi spokojnie. Jestem otoczony, otoczona spokojem i bezpieczeństwem. Mój umysł jest wolny od lęku. Skupiam się na spokoju wewnętrznym. Każdy kolejny oddech zbliża mnie do większego spokoju wewnętrznego. Moje ciało i umysł są w harmonii. Każdy oddech przynosi mi spokój i relaks. Jestem w stanie radzić sobie z każdym wyzwaniem. Wiem, że mam kontrolę nad swoimi reakcjami. Z każdą chwilą czuję się coraz bardziej spokojna, spokojny i pewna siebie, pewny siebie. Jestem bezpieczna, bezpieczny i chroniona, chroniony przez własne siły. Mój umysł jest w pełni odporny na stres. Czuję się silna, silny i spokojna, spokojny w każdej chwili. Mój oddech przynosi mi spokój i klarowność umysłu. Z każdym krokiem czuję się coraz bardziej spokojna, spokojny i zrelaksowany, zrelaksowana. Jestem otwarta na spokój i równowagę w moim życiu. Moja pewność siebie rośnie z każdym oddechem. Czuję siłę i spokój wewnątrz siebie. Z każdą chwilą jestem coraz bardziej odporna, odporny na lęki. Moje myśli są klarowne, a umysł spokojny. Jestem otwarta, otwarty na pokonywanie swoich lęków. Każdy dzień przynosi mi większy spokój i równowagę. Moje ciało jest zrelaksowane, a umysł spokojny. Każda chwila jest okazją do odczuwania spokoju. Mój oddech uspokaja i odpręża mnie w każdej sytuacji.
Jestem otoczony, otoczona pozytywnymi myślami i spokojem. Czuję się bezpiecznie we własnej skórze. Z każdym oddechem czuję coraz większy spokój. Moje myśli są pełne spokoju i równowagi. Jestem zdeterminowana, zdeterminowany, by pokonać każdy lęk. Jestem zdolna, zdolny do pokonywania każdego rodzaju lęku. Każdy dzień przynosi mi coraz większy spokój umysłu. Mój oddech jest kluczem do spokoju i równowagi. Jestem otoczony, otoczona wsparciem i empatią. Moja siła wewnętrzna rośnie, gdy radzę sobie z lękiem. Cieszę się każdym oddechem, który uspokaja mój umysł. Mój spokój wewnętrzny rośnie z każdą chwilą. Jestem otwarta, otwarty na doświadczenie głębokiego spokoju. Każdy krok, jaki podejmuję, przynosi mi poczucie bezpieczeństwa. Mój umysł jest wolny od obaw. Czuję spokój. Coraz większy spokój. Jestem spokojna, spokojny i zrelaksowana, zrelaksowany. Mój oddech jest równy i głęboki. Uspokajam swoje ciało. Akceptuję swoje uczucia i radzę sobie z nimi spokojnie.
Jestem otoczony, otoczona spokojem i bezpieczeństwem. Mój umysł jest wolny od lęku, skupiam się na spokoju wewnętrznym. Każdy kolejny oddech zbliża mnie do większego spokoju wewnętrznego. Moje ciało i umysł są w harmonii. Każdy oddech przynosi mi spokój i relaks. Jestem w stanie radzić sobie z każdym wyzwaniem. Wiem, że mam kontrolę nad swoimi reakcjami. Z każdą chwilą czuję się coraz bardziej spokojna, spokojny i pewna siebie, pewny siebie. Jestem bezpieczna, bezpieczny i chroniona, chroniony przez własne siły. Mój umysł jest w pełni odporny na stres. Czuję się silna, silny i spokojna, spokojny w każdej chwili. Mój oddech przynosi mi spokój i klarowność umysłu. Z każdym krokiem czuję się coraz bardziej spokojna, spokojny i zrelaksowany, zrelaksowana. Jestem otwarta na spokój i równowagę w moim życiu. Moja pewność siebie rośnie z każdym oddechem. Czuję siłę i spokój wewnątrz siebie. Z każdą chwilą jestem coraz bardziej odporna, odporny na lęki. Moje myśli są klarowne, a umysł spokojny. Jestem otwarta, otwarty na pokonywanie swoich lęków. Każdy dzień przynosi mi większy spokój i równowagę. Moje ciało jest zrelaksowane, a umysł spokojny. Każda chwila jest okazją do odczuwania spokoju. Mój oddech uspokaja i odpręża mnie w każdej sytuacji. Jestem otoczony, otoczona pozytywnymi myślami i spokojem. Czuję się bezpiecznie we własnej skórze. Z każdym oddechem czuję coraz większy spokój. Moje myśli są pełne spokoju i równowagi.
Jestem zdeterminowana, zdeterminowany, by pokonać każdy lęk. Jestem zdolna, zdolny do pokonywania każdego rodzaju lęku. Każdy dzień przynosi mi coraz większy spokój umysłu. Mój oddech jest kluczem do spokoju i równowagi. Jestem otoczony, otoczona wsparciem i empatią. Moja siła wewnętrzna rośnie, gdy radzę sobie z lękiem. Cieszę się każdym oddechem, który uspokaja mój umysł. Mój spokój wewnętrzny rośnie z każdą chwilą. Jestem otwarta, otwarty na doświadczenie głębokiego spokoju. Każdy krok, jaki podejmuję, przynosi mi poczucie bezpieczeństwa. Mój umysł jest wolny od obaw. Czuję spokój. Coraz większy spokój. Jestem spokojna, spokojny i zrelaksowana, zrelaksowany. Mój oddech jest równy i głęboki. Uspokajam swoje ciało. Akceptuję swoje uczucia i radzę sobie z nimi spokojnie. Jestem otoczony, otoczona spokojem i bezpieczeństwem. Mój umysł jest wolny od lęku. Skupiam się na spokoju wewnętrznym. Każdy kolejny oddech zbliża mnie do większego spokoju wewnętrznego. Moje ciało i umysł są w harmonii.
Każdy oddech przynosi mi spokój i relaks. Jestem w stanie radzić sobie z każdym wyzwaniem. Wiem, że mam kontrolę nad swoimi reakcjami. Z każdą chwilą czuję się coraz bardziej spokojna, spokojny i pewna siebie, pewny siebie. Jestem bezpieczna, bezpieczny i chroniona, chroniony przez własne siły. Mój umysł jest w pełni odporny na stres. Czuję się silna, silny i spokojna, spokojny w każdej chwili. Mój oddech przynosi mi spokój i klarowność umysłu. Z każdym krokiem czuję się coraz bardziej spokojna, spokojny i zrelaksowany, zrelaksowana. Jestem otwarta na spokój i równowagę w moim życiu. Moja pewność siebie rośnie z każdym oddechem. Czuję siłę i spokój wewnątrz siebie. Z każdą chwilą jestem coraz bardziej odporna, odporny na lęki. Moje myśli są klarowne, a umysł spokojny. Jestem otwarta, otwarty na pokonywanie swoich lęków. Każdy dzień przynosi mi większy spokój i równowagę. Moje ciało jest zrelaksowane, a umysł spokojny. Każda chwila jest okazją do odczuwania spokoju. Mój oddech uspokaja i odpręża mnie w każdej sytuacji. Jestem otoczony, otoczona pozytywnymi myślami i spokojem. Czuję się bezpiecznie we własnej skórze. Z każdym oddechem czuję coraz większy spokój. Moje myśli są pełne spokoju i równowagi. Jestem zdeterminowana, zdeterminowany, by pokonać każdy lęk. Jestem zdolna, zdolny do pokonywania każdego rodzaju lęku.
Każdy dzień przynosi mi coraz większy spokój umysłu. Mój oddech jest kluczem do spokoju i równowagi. Jestem otoczony, otoczona wsparciem i empatią. Moja siła wewnętrzna rośnie, gdy radzę sobie z lękiem. Cieszę się każdym oddechem, który uspokaja mój umysł. Mój spokój wewnętrzny rośnie z każdą chwilą. Jestem otwarta, otwarty na doświadczenie głębokiego spokoju. Każdy krok, jaki podejmuję, przynosi mi poczucie bezpieczeństwa. Mój umysł jest wolny od obaw. Czuję spokój. Coraz większy spokój.